Morwa, kochani, tutaj taka ciemna odmiana. I to, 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 ten czarny owoc to już jest dobry, słodziutki owoc do zjedzenia, ładnie się odrywa. A tu są takie po, poszczególne etapy tego dojrzewania. Są też białe morwy, nie wiem, może są jeszcze jakieś inne kolory, pewnie są. Nie widziałam, ale tu spotkałam właśnie morwę taką ciemną. No szkoda, że już tych drzew tak coraz mniej w mieście, bo to było pożywienie dla ptaków. No i ludzie też chętnie to <laughs> jedzą, jak gdzieś jest taki dostęp, że nie są zanieczyszczone te owoce. O, ten czarny owoc to jest dobry do jedzenia. Właśnie tak morwa wygląda. Ciekawostka. Ja chyba bym, jakbym miała ogródek, to bym sobie posadziła taką morwę. Ile to ma, ile ma tego, ile ma, kochani, tego owocu? Na każdej gałązce, jakie to zdrowe, jakie zdrowe, po prostu nie widać, żeby było czymś to drzewko zaatakowane. Hmm, fajne.